Problemem nie jest śmierć. Prawdziwym problemem jest to, jak pozwolisz jej cieniowi rządzić twoim życiem przedwcześnie. Powtarzasz sobie, że pewnego dnia przestaniesz istnieć, a w tej powtarzalności skazujesz się na życie, jakbyś już był martwy. Tracisz godziny, wyobrażając sobie koniec, który jeszcze nie nadszedł, zamiast używać tych godzin na dotykanie, czucie, kochanie, śmiech i bycie obecnym. To jest prawdziwe kradzież. Nie popełnia jej śmierć, popełnia ją twój strach. Ten film nie ma na celu uspokoić cię słodkimi słowami, ma cię wstrząsnąć. Ponieważ podczas gdy ukrywasz się przed końcem, oddajesz jedyną scenę, na której możesz działać – teraźniejszość. Te lekcje nie są filozoficznymi ozdobami, są ciosami psychologicznej rzeczywistości. Pokażą ci, że kiedy odkładasz uścisk, kiedy milczysz o tym, co czujesz, kiedy trzymasz się duchów, które jeszcze nie istnieją, naprawdę przyspieszasz nadejście nicości. Życie nie jest w obiecanej przyszłości, ani w wspomnieniu tego, co już minęło. Życie jest w tej sekundzie, którą oddychasz, w tej iskrze, która, jeśli jej nie utrzymasz, gaśnie. I pytanie, które przenika wszystko, co usłyszysz, jest brutalne. Czy nadal pozwolisz strachowi zabrać ci to, co jeszcze masz, czy w końcu odzyskasz to, co już jest twoje? 1. Złam łańcuchy niepewnego jutra. Jutro to najbardziej niebezpieczna wymówka, jaka istnieje. To miejsce, w którym ukrywasz wszystko, czego nie odważasz się dzisiaj przeżyć. Zrobię to jutro, powiem to jutro, zmienię się jutro. I tak, każda obietnica staje się niewidzialnym łańcuchem, który przywiązuje cię do przyszłości, która nigdy nie nadejdzie. Strach przed śmiercią dokładnie z tego się karmi. Sprawia, że wierzysz, iż odkładanie na później jest bezpieczne, kiedy w rzeczywistości jest to najokrutniejsze oszustwo. Ponieważ podczas oczekiwania na jutro, które nikt ci nie gwarantuje, teraźniejszość krwawi, a ty tego nie zauważasz. Psychologicznie mózg szuka pewności, a ponieważ śmierć jest największą niepewnością, tworzymy fantazję, że jest jeszcze czas, że najlepsze przyjdzie później. Ale ta sama strategia mentalna jest tym, co kradnie nam teraz. To jak budowanie domu na chmurach. Żyjesz w nadziei na coś solidnego, ale nigdy nie dotykasz ziemi. Ta obsesja na punkcie tego, co nadejdzie, pozostawia cię pustym wobec tego, co już masz.
Złamanie łańcuchów niepewnego jutra oznacza konfrontację z brutalną prawdą. Nie kontrolujesz, ile czasu pozostało. I zamiast być czymś depresyjnym, jest to przebudzenie. Ponieważ kiedy akceptujesz, że nie masz gwarantowanego jutra, dzisiejszy dzień nabiera wagi, której nie można zignorować. Śmiech przyjaciela, pieszczoty kogoś, kogo kochasz, nawet cisza, która otacza cię tej nocy, stają się momentami, które nie możesz zmarnować. Strach znika nie dlatego, że ignorujesz śmierć, ale dlatego, że zaczynasz żyć z świadomością, że nic nie jest gwarantowane. Ćwiczenie jest proste, ale niewygodne. Za każdym razem, kiedy mówisz jutro, kwestionuj to. Co by się stało, gdyby nie istniało? Co by się stało, gdyby to był twój ostatni dzień? Zdasz sobie sprawę, ile niewypowiedzianych słów, ile odmówionych uścisków i ile ukrytych aktów odwagi kryje się za tym słowem. Psychologia nazywa to projekcją, rzucając swoje życie do przodu, aby nie stawić czoła niewygód teraźniejszości. Ale jeśli zerwiesz tę projekcję, co pozostaje, to realne, namacalne pole, na którym możesz działać już teraz. Życie z jutrem jako wymówką to życie na kolanach. Przerwanie z nim to powrót na nogi. Oznacza to zadzwonienie do tej osoby, która ma znaczenie, powiedzenie tego, co masz na sercu, zrobienie kroku w kierunku tego, o czym marzysz, nawet jeśli twój głos drży. Oznacza to uznawanie, że jedynym, co posiadasz, jest ten moment i nikt nie zwróci ci tego, co przepuścisz. Więc przetnij łańcuch, przestań zastawiać swoje życie na przyszłość, bo przyszłość nigdy nie podpisała z tobą umowy. Jedynym układem, jaki masz, jest teraźniejszość i za każdym razem, kiedy ją zdradzasz, umierasz trochę wcześniej niż powinieneś. Strach przed śmiercią zmniejsza się, kiedy rozumiesz, że jedyną rzeczą, którą możesz stracić, jest to, czego nigdy nie odważyłeś się przeżyć. 2. Przytul to, co kochasz, zanim rozpadnie się w cieniach. Największym błędem, który popełnia osoba bojąca się śmierci, jest przekonanie, że zawsze będzie czas, aby pokazać, co czuje. Oszukuje się, mówiąc, będzie czas, aby to powiedzieć, później to pokażę. Ale to, co kochasz, nie czeka, a jeśli zbyt długo to zatrzymasz, skończy się rozpadając na cienie. Strach przed końcem nie tylko odbiera ci spokój, ale także odbiera ci odwagę do przeżywania uczuć teraz.
Psychologia ujawnia, że to, co jest represjonowane, nie znika, ale zamienia się w ciężar. Każde niewypowiedziane słowo, każdy powstrzymany gest, każde zaprzeczone uczucie staje się kamieniem, który nosisz, nie zdając sobie z tego sprawy. A kiedy nadejdzie ostateczna cisza, to co najbardziej boli, to nie odejście, ale niewydane uściski, zatrzymane śmiechy, prawdy, które zamilkłeś z dumy, wstydu czy prostej tchórzostwa. To jest moment, kiedy śmierć staje się najbardziej okrutna. Nie dlatego, że zabiera to, co nieuniknione, ale dlatego, że pokazuje ci, co straciłeś przez własne ręce. Przytulanie tego, co kochasz, zanim rozpadnie się w cieniach, oznacza odwagę do życia na pokaz. Oznacza ryzyko powiedzenia kocham cię bez oczekiwania na idealny moment, bo może taki moment nie istnieje. To pocałunek, słuchanie, śmiech, wdzięczność bez mierzenia, bez rezerw, bo to, czego nie dasz dzisiaj, będzie pokarmem dla żalu jutro, a żal jest o wiele bardziej korozją niż strach. Miłość nie jest tylko romantyczna, jest w przyjaźni, w rodzinie, w pasji do tego, co robisz, w małych rzeczach, które cię podtrzymują. Kiedy zaprzeczasz tej miłości, zaprzeczasz sobie. Kiedy ją odkładasz, pozwalasz, aby życie uciekało ci w formie złamanych obietnic. Przytulanie tego, co kochasz, jest aktem oporu przeciwko lękowi, bo strach przed śmiercią zawsze chce cię rozpraszać przyszłością, a miłość istnieje tylko tutaj, w tej sekundzie, która bije. Praktyczna rada. Nie pozwól, aby minął dzień bez realnego dowodu tego, co kochasz. Może to być słowo, gest, wiadomość, spojrzenie. Nieważne jest jak, ważne jest, aby było wyrażone, bo kiedy wyrażasz miłość, strach słabnie. Nikt nie może bać się końca, jeśli jego teraźniejszość jest pełna prawdy. Pomyśl o tym. To, czego dzisiaj nie przytulisz, jutro stanie się duchem. Zimnym wspomnieniem tego, co mogło być. I to właśnie te duchy najbardziej ciążą, kiedy śmierć puka do drzwi. Nie nosi ich ze sobą. Żyj tak, żeby, jeśli wszystko skończy się jutro, nie musiał żałować tego, czego nie powiedziałeś. Przytul to, co kochasz, bez rezerw, bez kalkulacji. Zrób to teraz, zanim cień to pochłonie. Bo jedyną rzeczą, która naprawdę pokonuje strach, jest kochanie tak mocno, że kiedy śmierć nadejdzie, nie będzie mogła ci już niczego zabrać.
3. Podziel się swoim śmiechem, zanim cisza go nie zabierze. Śmiech to jeden z najbardziej ludzkich aktów, ale również jeden z najczęściej odkładanych. Mówimy sobie, że będzie czas na zabawę, że najpierw musimy wypełnić obowiązki, że poważne życie nie pozostawia miejsca na te błahostki. Jednak prawda jest taka, że każdy niewykorzystany śmiech to moment, który śmierć już ci odebrała za życia. Cisza prędzej czy później zabierze wszystko, a jeśli nie odważysz się dziś śmiać, nie będziesz miał gdzie odzyskać tego, co straciłeś. Strach przed śmiercią często subtelnie odbiera nam radość. Sprawia, że myślimy, że śmiech to rozproszenie, sposób na zapomnienie o nieuniknionym. Ale psychologicznie śmiech to mechanizm uwolnienia, oddech, który łamie napięcie i przypomina ciału, że wciąż jest żywe. Śmiać się to nie zaprzeczać śmierci, to przypominać jej, że jeszcze nie wygrała. To akt buntu przeciwko lękom. Dzielenie się śmiechem to coś więcej niż powierzchowny gest. To otwarcie mostu do innych, przestrzeń, w której ciężar istnienia staje się lżejszy, a lęk nie ma mocy. Psychologia pozytywna to potwierdza. Ci, którzy śmieją się z innymi, mają niższy poziom stresu, większą odporność emocjonalną i silniejszą zdolność do radzenia sobie z niepewnością. To nie jest przypadek. Wspólny śmiech tworzy więzi, a więzi to sieć, która nas podtrzymuje, gdy cień końca się zbliża. Pomyśl, ile razy powstrzymałeś się ze strachu przed wyglądaniem na głupiego, z dumy, z pokazywania się zbyt ludzkiego, czy po prostu dlatego, że byłeś uwikłany w zmartwienia. Za każdym razem, kiedy to robiłeś, traciłeś kawałek życia. Śmiech to nie luksus, to podstawowa potrzeba. A kiedy śmierć zapuka do drzwi, nie zapyta cię, ile godzin pracowałeś, ale ile chwil przeżyłeś w pełni, ile momentów światła zasiałeś w ciemności. Jasna rada. Stwórz rytuały śmiechu. Może to brzmieć dziwnie, ale działa. Otaczaj się ludźmi, z którymi twój śmiech płynie bez wysiłku. Szukaj miejsc, gdzie nie musisz mierzyć każdego słowa, gdzie spontaniczność nie jest karana. A jeśli nie znajdziesz nikogo, śmiej się sam. Brzmi radykalnie, ale psychologia to potwierdza. Nawet symulowany śmiech aktywuje w mózgu tę samą reakcję chemiczną, co autentyczny śmiech, osłabiając stres i przynosząc spokój. Cisza zawsze będzie czyhać, czekając, aby zabrać to, czego nie użyłeś. Nie dawaj jej tego prezentu. Śmiej się, zanim czas ci to zabierze. Śmiej się jako świadomy akt. Śmiej się, choć życie jest ciężkie, bo ten śmiech to potwierdzenie, że wciąż jesteś panem swojej teraźniejszości. Śmierć może zabrać twoje ciało pewnego dnia, ale nie będzie mogła wymazać tego, co udostępniłeś.
Zrób ze swojego śmiechu dziedzictwo. Przekaż go dziś, zanim cisza, zimna i nieodwracalna, przyjdzie zabrać to, czego nigdy nie odważyłeś się dać. 4. Naucz się spokoju osoby, która powoli kroczy ku wieczności. Chodzenie ze strachem jest jak chodzenie po rozbitym szkle. Każdy krok to tortura, każdy ruch jest pełen lęku, a umysł jest wyczerpany wyobrażeniem bólu, który jeszcze nie istnieje. Z drugiej strony chodzenie ze spokojem, nawet jeśli to ku nieuniknionemu, jest jak poruszanie się po mokrym piasku. Każdy ślad zostaje zaznaczony, solidny, świadomy, jakby cały świat rozpoznawał twój krok. Różnica nie leży w celu, ale w sposobie, w jaki go pokonujesz. Strach przed śmiercią przyspiesza twój wewnętrzny rytm. Zmusza cię do biegu, jakbyś uciekał przed niewidzialnym wrogiem, kiedy w rzeczywistości jedynym, co osiągasz, jest utrata z oczu krajobrazu, który miałeś wokół. Psychologia wyjaśnia to jasno. Lęk pojawia się, gdy umysł wyprzedza, gdy wyobraża sobie przyszłe scenariusze bez kontroli nad nimi. W tym stanie nie żyjesz, przetrwasz. I ten stan przetrwania jest tym, co zużywa twoją energię do momentu, kiedy zostajesz pusty. Spokój, z drugiej strony, nie jest rezygnacją ani biernością. To umiejętność akceptowania podróży z pogodą ducha. Oznacza to uznanie, że każda sekunda, która mija, jest darem, który nie wróci, a pośpiech w kontrolowaniu wszystkiego jest najszybszym sposobem na zniszczenie go. Życie ze spokojem to wybór jakości nad ilością. To zrozumienie, że powolne postępy nie oznaczają marnowania czasu, ale jego szanowania. Nauka spokoju osoby, która powoli kroczy ku wieczności, wymaga świadomej praktyki. Zacznij od oddychania. Wydaje się to nieistotne, ale rzadko robisz to z uwagą. Każdy głęboki oddech jest przypomnieniem, że wciąż tu jesteś, że twoje ciało jest nadal żywe, że cień jeszcze cię nie rości. Następnie obserwuj. Patrz na swoje otoczenie z uwagą, twarze, dźwięki, teksturę codzienności. Kiedy trenujesz swój umysł, aby skupić się na tym, co jest natychmiastowe, lęk przed tym, co nadejdzie, traci na sile. Żółw, wieczny symbol cierpliwości, nie dociera przed nikim, ale zawsze dociera. Jego sekret nie leży w prędkości, ale w pewności swojego kroku. To jest postawa, którą powinieneś pielęgnować. Nie biec w panice ku nieuniknionemu, ale iść z godnością, z rytmem, który pozwala ci delektować się każdym odcinkiem. Praktykowanie tego spokoju oznacza również porzucenie obsesji na punkcie kontroli. Śmierci nie negocjuje się, nie zwraca uwagi na twoje kalendarze ani plany.
Próba jej opanowania jest źródłem twojego cierpienia. To, co możesz kontrolować, to jak wybierasz żyć dzisiaj. Tam jest prawdziwe zwycięstwo, w każdym świadomym geście, w każdej decyzji, którą podejmujesz z spokoju, a nie z poczucia pilnej potrzeby. Pamiętaj o tym, kto biegnie ze strachu, nie żyje. Kto idzie powoli ze spokojem, choć wie, że koniec na niego czeka, cieszy się drogą i zostawia mocne ślady. Wieczność nie jest na końcu podróży, jest w każdym kroku, który robisz z świadomością. 5. Słuchaj ukrytego głosu w każdej porze roku. Czas to jak gigantyczne drzewo, które zmienia twarz z każdą porą roku. Na wiosnę kwitnie z witalnością nowego, latem rozszerza się z siłą, jesienią zrzuca to, co już spełniło swój cykl, a zimą wydaje się spać, choć w ciszy przygotowuje się do odrodzenia. Każda pora roku ma swój głos, ukrytą wiadomość, ale hałas twojego strachu przed śmiercią uniemożliwia ci go usłyszeć. Żyjesz obsesją na punkcie ostatniej zimy, upadku wszystkich liści, a przez tę obsesję przestajesz cieszyć się chłodnym cieniem lata, płonącym kolorem jesieni czy życiodajnym zapachem wiosny. Psychologia uczy, że percepcja czasu jest związana z naszymi emocjami. Kiedy boisz się, dni stają się krótkie i pełne lęku, jakby zegar biegł zbyt szybko. Kiedy jesteś obecny, czas się rozszerza, a nawet sekunda może wydawać się wieczna. Problemem nie jest to, że czas się kończy, ale to, że twój umysł odłącza się od jego naturalnego rytmu. To jak zatykanie uszu, podczas gdy drzewo szeleści, tracąc naukę, którą każdy cykl ma dla ciebie. Słuchanie ukrytego głosu w każdej porze roku oznacza akceptację, że życie to proces, a nie wyścig. Zima nie jest wrogiem lata, jest jego uzupełnieniem. Koniec nie jest zdradą, jest częścią cyklu. Kiedy zaczynasz widzieć śmierć jako kolejną porę roku, przestajesz się jej bać jako potwora i uczysz się rozumieć ją jako naturalne zakończenie podróży. Ta perspektywa nie eliminuje smutku, ale przywraca ci spokój. Jak to zastosować w codziennym życiu? Obserwuj swoje własne pory roku. Są momenty, kiedy kwitniesz, momenty, kiedy świecisz w pełni, etapy, kiedy musisz puścić i upuścić, i czasy ciszy, które wydają się zimne, ale naprawdę przygotowują cię do nowego. Jeśli zaprzeczasz któremukolwiek z tych etapów, żyjesz niekompletnie. Jeśli boisz się zimy, przegapisz też wiosnę. Strach przed śmiercią zniekształca ten widok. Przekonuje cię, że zima to wszystko, co ma znaczenie i tym samym zamienia pozostałe pory roku w popiół.
Słuchanie ukrytego głosu to psychologiczne ćwiczenie uwagi. Zatrzymać się, obserwować, czuć, akceptować. Każda pora roku ma naukę, która przygotowuje cię na koniec, nie z desperacją, ale ze spokojem. Sowa jest strażnikiem tej prawdy. Jego spojrzenie przenika noc, jego cisza słucha tego, czego inni ignorują. To jest postawa, której potrzebujesz. Nie uciekaj od upływu czasu, ale go słuchaj. Nie walcz z jego porami roku, ale je odszyfruj. Kiedy to zrobisz, zrozumiesz, że strach nie ma mocy. Czas nie jest twoim wrogiem, jest twoim nauczycielem, a śmierć nie jest karą. Jest tylko ostatnią lekcją w tym wiecznym cyklu, który odnawia się poza tobą. 6. Dziękuj jak ten, który wie, że jego skrzydła wkrótce opadną. Ptak nie czeka na utratę skrzydeł, aby zaśpiewać. Dopóki może, dopóki wiatr go jeszcze podtrzymuje, wypełnia powietrze swoim głosem. Ten śpiew to czysta wdzięczność. Nie potrzebuje wyjaśnień, nie zależy od obietnic, po prostu celebrował to, co istnieje tu i teraz. Tak powinieneś żyć ty, ponieważ skrzydła ciała, młodości, zdrowia prędzej czy później opadną, a jedynym, co pozostanie, będzie wspomnienie, jak je wykorzystałeś. Strach przed śmiercią często kradnie wdzięczność. Przekonuje cię, że nic nie jest wystarczające, że to, co masz dzisiaj, jest małe w porównaniu z tym, co możesz stracić jutro. I tak, zamiast doceniać chleb na stole, krytykujesz go. Zamiast przytulić osobę obok, odkładasz to na później. Zamiast dziękować za oddech, który teraz wypełnia twoją klatkę piersiową, ignorujesz go, jakby to było gwarantowane prawo. Ta psychologiczna zaniedbanie jest śmiertelna, przekształca obfitość w niedostatek i zamienia każdy dzień w dług, którego nigdy nie będziesz mógł spłacić. Dziękowanie jak ten, który wie, że jego skrzydła wkrótce opadną, oznacza życie z świadomością końca. To nie jest pesymizm, to jest jasność. Wdzięczność, widziana z perspektywy psychologii, jest jednym z najpotężniejszych antidotów na lęk i strach. Zmienia percepcję czasu. Zamiast skupiać się na tym, czego brakuje, uczysz się mocno trzymać to, co już masz. A kiedy trzymasz się teraźniejszości, strach przed przyszłością słabnie. Spróbuj. Każdej nocy, przed snem, przypomnij sobie trzy rzeczy, które nadal masz i które mogą zniknąć w każdej chwili. Nieważne, czy są duże, czy małe, rozmowa, pieszczota, nawet twój własny oddech. Ten prosty akt trenuje twój umysł do rozpoznawania skarbu, który rutyna ukrywa.
Nauka to potwierdza. Praktykowanie wdzięczności obniża poziom kortyzolu, wzmacnia układ odpornościowy i tworzy odporność emocjonalną. Ale poza danymi wdzięczność stawia cię w pozycji zwycięstwa wobec śmierci. Niezależnie od tego, kiedy nadejdzie, zawsze znajdziesz powody, aby żyć pełnią życia. Motyl reprezentuje tę naukę. Jego życie jest krótkie, ale każdy lot jest pełen kolorów i piękna. Nie przeklina swojej kruchości, przekształca ją w powód do świętowania. To jest postawa, którą powinieneś przyjąć. Dziękuj, że masz, choćby było mało. Dziękuj, że żyjesz, choćbyś był kruchy. Dziękuj, że oddychasz, choćby pewnego dnia ten oddech się skończył. Pamiętaj o tym, ten, kto żyje bez wdzięczności, jest już martwy, choć nadal chodzi. Ten, kto dziękuje natomiast, pomnaża swoje życie, bo przekształca każdą chwilę w wieczność. Żyj jak ptak, który śpiewa, zanim straci skrzydła. Dziękuj dzisiaj, nie czekając, aż wszystko się zawali, bo jedynym, co naprawdę do ciebie należy, jest to, za co dziękujesz w tej chwili. 7. Nie oddawaj swojego życia duchom, które jeszcze nie istnieją. Umysł to ciemny teatr. W nim odbywają się sceny, które jeszcze nie miały miejsca, upadki, straty, nieuniknione końce. Te widma nie mają ciała ani kości, ale jeśli poświęcisz im uwagę, stają się bardziej realne niż samo życie. Są to duchy przyszłości, stworzone przez twój strach przed śmiercią. A najokrutniejsze jest to, że zaczynasz żyć według ich scenariusza, zamiast pisać własny. Strach tworzy cienie tam, gdzie ich nie ma. Sprawia, że wierzysz, że ból czyha, że każdy krok może być ostatnim, że śmierć jest bliżej niż myślisz. I choć nic z tego jeszcze nie nastąpiło, twoje ciało doświadcza tego, jakby było realne. Twoje serce przyspiesza, oddech się zatrzymuje, mięśnie się napinają. Psychologia nazywa to lękiem antycypacyjnym. Cierpienie z powodu tego, co jeszcze nie nastąpiło. W ten sposób nie umierasz tylko raz. Umierasz setki razy w swojej głowie, zanim nadejdzie prawdziwy koniec. Nieoddawanie swojego życia tym duchom to akt mentalnej dyscypliny. Oznacza to nauczenie się rozróżniać to, co realne, od tego, co wymyślone, to, co jest przed tobą, od tego, co twój umysł tworzy w sekrecie. Sztuczka polega nie na zaprzeczaniu tym myślom, ale na nazywaniu i rozpoznawaniu ich. To nie istnieje, to tylko strach.
Kiedy to robisz, odbierasz im moc. Za każdym razem, kiedy wracasz do teraźniejszości, duchy tracą swoją scenę, a teatr staje się pusty. W codziennym życiu praktykuje się to przez proste czynności. Wyłącz powiadomienia, które wywołują twoją niepokój, nie sprawdzaj nałogowo zegarka, jakby odmierzał twoje ostatnie sekundy. Przestań powtarzać w swojej głowie tragedie, które nie miały miejsca. Spójrz na to, co naprawdę masz. Swój oddech, swoje otoczenie, głos kogoś bliskiego, ciepło własnego ciała. To jest prawdziwe. To jest życie. Śmierć nadejdzie, kiedy będzie musiała nadejść, ale nie dzisiaj, nie teraz, nie w tej sekundzie. Czy pozwolisz, aby nieistniejące iluzje odebrały ci to, co naprawdę posiadasz? Nie oddawaj swojego życia tym widmom. Żyj tak świadomie, że duchy zaczną się nudzić, śledząc cię, bo zrozumieją, że już nie boisz się tego, co jeszcze nie narodziło się. 8. Przemień każdy wschód słońca w wieczność. Wschód słońca to jak drzwi, które otwierają się tylko raz. Światło przechodzi przez próg, oświetla twarz, a jeśli nie złapiesz go w tym momencie, zamyka się na zawsze. Taka jest natura dnia, unikalna, niepowtarzalna, niemożliwa do odzyskania. Jednak wielu, sparaliżowanych strachem przed śmiercią, patrzy na te drzwi z obojętnością, jak na kolejną formalność, nie zauważając, że każde pojawienie się słońca to w rzeczywistości okazja do wieczności. Sekret nie polega na przedłużaniu życia, ale na rozszerzaniu teraźniejszości. Kiedy budzisz się świadomy, że ten wschód słońca nie powtórzy się, kawa smakuje inaczej. Głos, który słyszysz, jest mocniejszy, nawet cisza staje się święta. Psychologia to potwierdza. Pełna uwaga zmienia percepcję czasu, sprawiając, że codzienność nabiera głębokiego znaczenia, jakby każdy szczegół był skarbem. W ten sposób to, co skończone, jest doświadczane jako nieskończone. Przemienianie każdego wschodu słońca w wieczność oznacza przestanie życia, jakbyś miał nieograniczone zapasy dni. Oznacza nadanie teraźniejszości absolutnej wartości, jakby była jedyną sceną, na której możesz istnieć. Nieważne, co zrobiłeś wczoraj, ani czego obawiasz się jutro. Wschód słońca nie pyta o twoją przeszłość, ani nie negocjuje twojej przyszłości. Po prostu oferuje ci światło. Ty decydujesz, czy z niego korzystasz, czy pozwolisz mu uciec. W praktyce rób rytuał po przebudzeniu. Nie sprawdzaj najpierw łańcuchów cyfrowego świata. Nie pozwól, aby wiadomości czy zaległości zawładnęły twoim umysłem. Patrz na światło, oddychaj głęboko. Pamiętaj, że żyjesz i że nie ma żadnej gwarancji, że jutro znów otworzysz oczy.
Ten akt świadomości powtarzany każdego dnia przemienia to, co zwykłe, w wieczne. Śmierć stanie się mała, kiedy nauczysz się tak żyć. Bo choć pewnego dnia twoje oczy się nie otworzą, przemienisz każdy wschód słońca w kawałek wieczności. I wtedy nie stracisz nic, zdobędziesz wszystko. Spraw, aby każdy dzień był pełnym uniwersum, ponieważ wieczność nie znajduje się w nieskończonym czasie, ale w intensywności, z jaką zamieszkujesz ten moment.